Siemanko widzowie, z tej strony Witosaurus, no i e, w sumie dzisiaj będzie um, level od Habaneroa, no i e, żadnej nie umiem. No i też e, oczywiście nagrywam ten odcinek, żeby zapowiedzieć serię Survival Minecraft zwykłą. Teksturpaki będą niektóre, ale to tylko jako dekoracja. Ale dobra. Pierwszy level, jaz jazda. Kurde. To jest nawet trochę łatwe. Ale w sumie to ma harder. Więc nie powiedziałbym. Kurde. Jasny gwint, ale to spierniczyłem. No. Ale mam... Nie wiem, czemu mam to na stówę jakoś dziwnie. A teraz nie umiem w ogóle tego przejść. Okej. Może... Może mister Beast Challenge, ale tutaj nie działa w ogóle piosenka Italian Brainrot Challenge. Okej. Jeden dolar. Mam jednego dolara. dziesięć dolarów. Dobra, wygrałem dziesięć dolarów. Greater full version. Co jest? Ech, dobra. Może spróbuję o i, i psy.
Dobra, już kumam chyba. Um, Wave Spam Challenge. Easy. Okej. Official past full. I to ten level polega na tym, że trzeba robić tak po prostu. Ale te zakończenie jest dosłownie niemożliwe. Nie wiem, jak to zrobić, żeby dalej było. Ale co się dziwić, w końcu to jest insane. Dobra, coś innego. Na praktyku też próbowałem, ale to trzeba się w rytm po prostu wczuć. Ale spróbuję może jeszcze raz. Kurde, nie, nie no, ja tego nie robię. Niemożliwe. Okej. Te levele są po prostu... Kurde. Nie no dobra, niemożliwe. No bo to memes. A... I... I to jest jak coś... Jak coś to jest... To jest ogólnie... Taki challenge, którym jest hardest challenge. No klasyczny challenge, który było widać na każdym shorcie. Kurde.
Nie no, znaczy to nie jest bardzo trudne, ale no... Ludzie. Ludzie trochę... No i Habanero Challenge to, to jest ten sam chyba. Tylko w wersji trudniejszej. Mi się wydaje. Kurde. Albo, dobra. Mam gdzieś zapisane levele. Y, Rage Quit. A nie. I to jest normalnie Mistrzostwo Świata. Um, ja chcę zapisać sobie. Dobra, zapisałem sobie. I tutaj na początku nie można skakać po prostu. Ja nie wiem, kto zrobił ten level. Ale jest e, dość fajny. Error, something venting wrong. Jezus Maria. Tak to wygląda. I teraz wszystko zaczął rozwalać. Ale to nie jest tak, że tutaj teraz nie trzeba nic robić, bo w górnym ekranie właśnie skacze.
Made by Bay. Bardzo fajny ko-, bardzo fajny, e, bardzo fajny level. Zalicza się do z jednych najlepszych. A może jakiegoś demona znajdę? Ja, ale ja raczej w demony nie grałem. The Nightmare. Spróbuję. I serio to można nazwać demonem? Dobra. Jest to demon. Ale easy. Easy demon. Dobra. Ten to chyba jest Extreme Demon. No to Extreme demona to nigdy nie zrobię. Jezus Maria. Ten to jest demon po prostu. Nie, ja, ja demon... Ja ogólnie de, za demonami. Um, taki easy. Takie demony to bardzo lubię, takie easy. No bo są w końcu easy. I demon to jest najwyższy poziom trudności w grze, tak w ogóle. Ja w sumie e, nigdy nie zrobiłem demona na sto procent, nawet takiego easy. Ale myślę, że tego bym zrobił. Kurde. Ale niektórych demonów nawet na practice nie umiem zrobić.
Jezu! Ale się dałem nabrać na te kolce. Ale w sumie e, na takim swoim levelze stworzonym na, przez konto kolegi. Kurde, no czekajcie. Ok. Jeden. Autodestrukcja. Autodestrukcja. O! I to jest mój level stworzony przez moje konto. To sobie go zapiszę na folder jeden może. W sumie to skopiuję ten level. No i pokażę. I level jest stworzony przeze mnie. Okej. G G. Nie wiem, co by tu wyszukać takiego. Może nie demona, ale harder. Harder? Szok. Mi się nie chce raczej pobierać muzyki. The Fat Rat. Aha, to jakiś po hiszpańsku level. Dobra. Ale to było na tyle chyba z tego odcinka, więc mogę jeszcze poćwiczyć Finger Dasha na przykład. To jest według mnie najlepszy level w grze, mimo tego, że nie mam go na sto procent.
Kurde. Em, ale mam na czterdzieści jeden. Jeszcze ostatnie podejście. Em, dobra. Mogę jeszcze, jeszcze mogę poćwiczyć Theory of Everything. Ale Blast Processing to jest dość łatwe. Jak dla mnie. No i Wave, i Wave jest taki satysfakcjonujący i powolny tutaj. Znaczy satysfakcjonujący nie, ale no... Są bardziej satysfakcjonujące wave'y, ale są takie, które da, da się zrobić. Tak naprawdę wave jest fajny. Jak dla mnie Blast Processing to jest taki harder dla początkujących. Ale a jak, ale jak masz już hardery zrobione niektóre, to już możesz według mnie podchodzić do demonów e, niektórych. Znaczy do easy demonów. O nie, no nienawidzę odwracania fizyki w samolocie. Theory of Everything. To jest dla mnie taki insane dla początkujących.
Kurde no! Co jest? Eee, dun, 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 kurde. Muszę odświeżyć. Skup się. Doryndę, ała, ała, nie, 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 no. Serio? Najlepszego momentu nie chcecie mi pokazać Geometry Dash? Proszę, ja chcę widzom pokazać, jaki jestem dobry. Albo jaki jestem słaby. O, te, ten level jest fajny. Kurde. Um, no co spróbuję Theory of Everything może jeszcze raz zrobić, bo to jest taki insane dla początkujących też. Może się to wydawać trudne, ale wcale takie trudne, jak się wydaje, nie jest. O! The best moment, ale no dobra. Clutterfunk. Może X-Step. Ale tam głównie początek to jest piła. Nie, no nienawidzę tego poziomu. No Time Machine robiliśmy w przeszłym odcinku. Ale co gdybym powiedział, że spróbujemy Base After Base zrobić ponownie?
I dlaczego nie zbieram coinów? Zbieram, tylko muszę zapamiętać ich miejsce. Ja. Na przykład tu dwa coiny tylko zebrałem. To spróbuję zebrać. Dobra, dobra. A może sobie zakończymy dzisiaj odcinek, bo mi się już nie chce w to grać. Pa.